Nareszcie upragniony weekend, gdy nagle...
Szef cię szuka. To tylko pół godziny pracy. Ale co z moją żoną? Widzisz to Porsche? Do jutra.
I znowu kolejne nieoczekiwane nadgodziny w delegacji, które trzeba sobie jakoś umilić.
To ty, Klaus? On jest fotografem, szuka modelek. Naprawdę? To nieprawda.
Czasami konsekwencje naszej słabości mogą być poważniejsze.
tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt pięć euro. Uciekaj przez tylne drzwi.
I to może być jedyna metoda ratunku. Christopher Waltz i Marek Włodarczyk w komedii Piekielna noc w piątek o dwudziestej.
Jeszcze cię dorwę.